Dzisiaj będziemy rysować ludzi w bardzo niebezpiecznych sytuacjach, ale najpierw narysujmy taką rybkę. Ja powiem wam szczerze, za ładnie to nie rysuję, ale postaram się jak najlepiej to odwzorować. Coś takiego, cyk, finish. Jej, i mamy dwie rybki, no i przechodzimy do kolejnego poziomu. To serio jest takie proste. Teraz zobaczcie, jedna osoba mówi do tej drugiej, ale ona tego nie rozumie, no bo nie ma ucha. Trzeba jej zrobić ucho, dorobimy jej ucho. Pyk, takie uszko myślę, że jest całkiem dobre i teraz już wszystko słyszy. To jest takie głupie. Dobra, teraz co tu się dzieje? A widzę, jest stopa i jest jej, jakby to powiedzieć, troszeczkę zimno. Dorysujmy jej na przykład buta. O, to jest dobry pomysł, ale widzowie, te sytuacje stają się coraz bardziej ekstremalne. Wydaje mi się, że potem może być naprawdę nieciekawie. Myk! Jest bucik! Proszę bardzo, a to jest bucik od świętego Mikołaja, czyli super. O, patrzcie, to jest astronauta i teraz już nam nie pomagają. Musimy tutaj narysować mu taki hełm. Czekajcie, taki hełm jakby z bańką powietrza, nie? O, coś takiego może być? O, jest! I uratowaliśmy go! Świetnie! Idziemy dalej. Teraz mamy króla, który tak się patrzy. On jest jakiś taki zawstydzony, no bo nie ma korony. Dorysujmy mu koronę, to wtedy będzie takim fajnym królem. Patrzcie na to, jest korona, tadam! Jest korona, jej, jest szczęśliwy! Świetnie nam to wyszło, naprawdę dobrze. Teraz czekajcie, musimy zgadnąć, co mamy narysować, czyli nawet nam nie podpowiada ta gra. Wydaje mi się, że potrzebujemy narysować piłkę, taka piłka będzie wystarczająca. To jest wystarczające, tak, o yeah, ale on jest wkurzony taki, a, zdobywam gola. Teraz, o, dobra, wiem, co trzeba narysować. Jest tu osoba w budynku, który płonie. Albo rysujemy trampolinę, albo narysujemy drabinkę. Wydaje mi się, że drabinka będzie lepszym pomysłem. Zróbmy tak, raz, dwa, trzy, uwaga, uwaga, patrzcie, patrzcie, dobra, coś takiego. Czy to zaliczy? Jej, zaliczyło nam! Świetnie, wiedziałem, że drabinka. O, tu są okulary! Babcia nie ma okularów, albo się im rozwaliły. No to dorysujmy jej, okej? Taka ładny okularcyk. Może jeszcze tam takie jedno. Nie, już wystarczy. I nawet tak pociąga nosem ciekawie. Oj, co to jest? Ło, trzeba mu narysować majtki! Szybko, szybko, szybko rysujemy majtki. O, takie majtki, git. Coś jest nie tak, czekajcie, coś tutaj chyba trzeba pomóc mi chyba. Czekajcie, czekajcie, robimy takie majteczki, albo coś takiego. O, coś, jakieś takie ubranko. O, jest ubranko! Wszystko zasłonięte. Bo widzowie, to było naprawdę nieciekawe. A teraz trzeba tutaj narysować, czekajcie, wydaje mi się, że albo buta, albo coś tego typu, czekajcie, but, git, to chyba but, nie, to nie jest but, widzowie, co można tutaj było narysować? Ej, jakieś mydło? Czekajcie, trzeba to tutaj, że tak powiem, usunąć, bo to jest tak, że to jakby tak śmierdzi, czy coś takiego, to chyba, nie wiem, może jakieś, nie mam pojęcia, co mam tutaj narysować? A, dostaliśmy podpowiedź, no, że trzeba narysować ten bucik, no to co jest nie tak? Rysujemy buta, no i co jest? Czemu mi nie dało, nie zaliczyło tego? Jest! Bucik, let's go! Dobra, teraz mamy ziomeczka, wydaje mi się, że potrzeba narysować łopatę na przykład. Zobaczmy, czy łopata jest ok.
Tak, trzeba było narysować łopatę i może teraz przekopać się, żeby zdobyć złoto. A tutaj, ojojoj, mamy autko, które płacze i ono potrzebuje oczywiście opony. Taką oponę mu zróbmy fajną, patrzcie, cyk, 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 let's go. To powinna być fajna opona. Jej, udało nam się, jest teraz szczęśliwe. A co jest ten dzbanuszek leje na pustą miskę? Dorysujmy mu może kubeczek, taki dosyć duży, żeby on w miarę pomieścił wszystko. Tadam, dobra, taki kubeczek i nawet coś takiego. Proszę bardzo, jest okej. Jej, jest superowo. Dobra, a w takim razie, co tu jest? Mamy normalnie widelec. Nie, no nie widelec, nóż. Może widelec trzeba dorysować. Patrzcie, rysujemy widelec i uwaga, jest dobrze. Jej, bo jest tutaj nóż, tutaj jest widelec, tylko nie ma nic do jedzenia, więc śmieszna sprawa. Teraz mamy X, kółko, krzyżyk, mamy kwadrat i wiecie co brakuje? Ja chyba wiem, czego brakuje. Brakuje trójkącika. Patrzcie, i teraz mamy wszystkie takie podstawowe, jakby to powiedzieć, znaczki. Pada deszcz na tą panią, mamy tutaj chmurę, więc chyba trzeba narysować tutaj parasolkę, ale mogę się mylić, narysujmy taką ładną parasolkę, cyk. Nawet wiecie co, zróbmy, o, coś takiego, takie szlaczki, czy to zadziała? He? He? Nie! Co? Nie wierzę w to, czekajcie, jeszcze raz to narysujmy, narysujmy to jeszcze raz, robimy tak, robimy tak, robimy tak, parasolka, okej? O, teraz zaliczyło nam, no oczywiście. Normalnie nam nie zalicza, co tu jest? To jest płacząca małpka. W takim razie, wiecie co, narysujmy jej ogromnego banana, taki banan, patrzcie na to, tadam, jest banan, <laughs> o, jak się cieszy, jej, o to właśnie chodzi. A tutaj mamy tak, mamy dwóch wąsatych chłopaczków, ale on nie ma wąsa. Dobra, to słuchaj, narysujemy ci największego wąsa na świecie. Pa, jakiego wąsa będziesz brać. Pa, wariacie, ty, co to jest za wąsior? Masz nawet dłuższego niż inni i wszyscy w trójkę są zadowoleni. Mamy kotka, mamy tutaj gałąź. Ej, czy on, czekajcie, czy mi się wydaje, czy trzeba narysować tutaj trampolinę? Mogę się mylić, nie? Ale co może być to trampolina? Jest? Nie, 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 to nie jest trampolina. Może też drabinę trzeba będzie narysować? Nie, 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 dobra, narysujmy drabinę w takim razie, bo możliwe, że ten kotek ma zejść jakoś, nie? Coś takiego, tak, po prostu trzeba było narysować drabinkę, żeby mógł sobie ten kotek zejść. Co jest? On nie ma głowy, on pokazuje, co się stało z twoją głową, mordeczko. Dobra, <laughs> czekajcie, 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 dobra, narysujmy mu jeszcze większy niż tego typa. O, patrzcie, mek, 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 jej! Jest głowa, uhu, ale fajnie. Ej, i co to jest? My możemy malować palcem? Odblokowaliśmy palec do rysowania, no niech będzie. Zobaczmy, mamy tak, X, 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 a ja wiem, co musimy zrobić. Musimy chyba, czekajcie, dokończyć to, czyli czekajcie, X, nie, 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 wiem, chyba kółko musimy tu zrobić. O, coś takiego, będzie lepiej. Tak, mamy kółko i wygraliśmy i teraz, ej, co jest? Nie, mamy słońce, które, zobaczcie, spaliło tego ziomeczka. Obierzmy mu na przykład jakąś koszulkę taką ładną, czekajcie, rysujemy koszulkę, oj, nie mogę tędy, dobra, to idziemy tu, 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 dobra, jest koszulka, jest koszulka, nie, to nie jest koszulka, to może, czekajcie, Jakaś, no nie wiem, coś na ten tułów, coś takiego? He? Nie, to dalej nie jest to. To czekajcie, jest tutaj, jakby to powiedzieć, mam czapkę, więc to nie jest czapka. Co to może być? T-shirt, no rysuję t-shirta i mi to jakoś nie zalicza. A ja wiem chyba dlaczego, patrzcie, bo to musi być takie mniejsze troszeczkę. Chyba coś takiego mi teraz zaliczy, patrzcie, uwaga, zaliczyło. No oczywiście, że teraz zaliczyło, a jak robiłem t-shirta z długim rękawem, to nie. Chwila, co tu trzeba zrobić? Mamy kurkę, która sobie śpi. Czy my musimy narysować jakieś jajko na przykład tutaj w tym miejscu? Co? To jest jajko? Dobre, nie. Czekajcie, czego tej kurce brakuje? Brakuje jej może jakiejś takiej zagrody? Coś takiego? Czekajcie, uwaga, zrobimy zagrodę. Nie? Co jest? Ej, ja naprawdę nie wiem, co mam teraz narysować. No zobaczcie, no coś takiego. Ona to jest tutaj na ścianie, czyli Czego ona potrzebuje? Czy ona potrzebuje jakiegoś, nie wiem, jakiegoś otoczenia? Nie wiem, co to jest? Co ja tutaj rysuję? Sun! Musimy narysować słońce! Ej, dobra, naprawdę, nigdy bym się tego nie spodziewał. Patrzcie, robiły takie płomyczki słońce, bo ona śpi, trzeba ją obudzić, dobra. A ja myślałem, że jakieś jajko trzeba dorysować. To jest domek, słuchajcie, który jest bardzo smutny, bo ja wiem, czego nie ma. On chyba nie ma drzwi, czy mi się wydaje. Jak do niego można wejść? No nie da się wejść. Teraz drzwi piękne narysowane, są narysowane, a domek szczęśliwy. What? Co tu się dzieje, widzowie? To się staje jeszcze bardziej ekstremalne. No, chyba brakuje mu głowy, nie? Ale wcześniej też nie brakowało ziomeczkowi głowy. Teraz narysujemy jeszcze oczy, takie jedno oko, takie drugie, taki uśmieszek nawet da radę, coś takiego. Jej, jak to wygląda? To jest po prostu przerażające. A tutaj czego mu brakuje? Może wąsa? Czekajcie, spróbujmy narysować wąsa, coś takiego, jest git. Nie, nie brakuje mu wąsa. Może na przykład, on jest takim Meksykaninem. Czego może mu brakować? Może jakiejś takiej maski? Ja wiem, maskę! Może trzeba zrobić, czekajcie, zróbmy takiego szkieleta chociażby, co? Szkielet maska? Nie, nie, to co tutaj tak w takim razie mu brakuje? Ma uszy, ma nosek, on jakoś tak patrzy, taki niezadowolony jest, nie wiem, o co chodzi. No wiedziałem, że brakuje mu właśnie wąsa, mustasz, no czyli wąs, czyli jaki to nie działa, taki wąs może być? O, gitara, jej! <laughs> Dobra, ten wąs jest jeszcze gorszy niż ten poprzedni. Teraz mamy pracownika i mamy tutaj bardzo dużo dirta, takiej ziemi. No wydaje mi się, że trzeba zrobić, nie wiem, łopatę na przykład narysować, coś takiego. Łopatka, jest, let's go. Tak, jest łopatka i patrzcie, on normalnie dom wybudował dzięki tej naszej łopacie. No to bardzo miłe. Mamy tutaj, o, ja wiem, kto to jest, święty Mikołaj, ale nie jest mu zimno, widzowie, jednak brakuje mu chyba takiej brody. Ho, ho, ho! Zobaczmy, czy jest broda fajna. Ej, to wygląda trochę jak język, czekajcie, może jeszcze raz. Może zróbmy takie coś, o, coś takiego, o, jest broda świetna. Jest broda, dobra, bo faktycznie nie narysowałem tego najlepiej, a tutaj mamy słoneczko i mamy ziomka, no oczywiście, że kapelusz musimy narysować, tak, taki ładny, przez słoneczko, o, elegancko, jej, jaki fajny, a słoneczko płacze, mówi, <laughs> Nie mogę go niestety sparzyć. On się tak zastanawia, co to jest za miejsce. Tutaj, widzowie, musimy narysować obraz. Obraz, wydaje mi się, że taki będzie ok. Czy chyba za duży trochę? Chyba za duży. Nie, idealny, no proszę. Dawajcie dalej, widzowie, mamy taką roślinkę. Wydaje mi się, że jaki mamy kolor? Mamy niebieski kolor, czyli chyba trzeba, wiecie co będzie narysować? Deszcz. Wydaje mi się, że deszcz, czekajcie, taki deszcz, bo nie, chwila, chwila, chmurę narysujmy najpierw. Czekajcie, chmura, nie wiem, czy to jest chmura, to jest druga chmura. Czy tyle wystarczy? Nie? Tak, wystarczyło takie chmurki. Mamy dwie osoby, które się kłócą, tylko kłócą się o szafę. To w ogóle nie ma sensu. Wydaje mi się, że chodzi tutaj o to, że mamy narysować telewizor. I wiecie co? Zróbmy im taki duży telewizor. Patrzcie, jaki ogromny. Taka plazma na całą ścianę. Czy to będzie dobre? Ej, coś jest nie tak? To może taki mniejszy telewizorek, na przykład coś takiego narysujmy im. Okej, zobaczmy, czy to działa. Tak, czyli po prostu, no niestety, daliśmy im troszeczkę mniejszy telewizor i było w porządku. A tutaj mamy 1, 2, 3, 4. Nie gadajcie, że muszę to połączyć. Ej, to jest nielegalne. My mu chyba, widzowie, odrabiamy zadanie domowe, czy mi się wydaje? No dobra, masz, niech ci będzie. Proszę, jest okej. Ej, coś jest nie tak. 1, 2, 3, 4, może tak trzeba zrobić, co? Uwaga, o, dobra, trzeba to połączyć i dostał szóstkę. To był test. My pomogliśmy na teście, a nie w zadaniu domowym. Mamy tutaj, o, co tu się dzieje? Czemu to jest skarpetka? Tutaj mamy koszuleczkę i wydaje mi się, że musimy dorysować drugą skarpetkę, czy mi się wydaje? Możliwe, że drugą skarpetkę albo może koszulkę. Zobaczmy, czy drugą skarpetkę narysujemy. I tak, mamy flagę jakąś, to jest chyba flaga piracka, czy coś takiego. Nie wiem. A, skoro to jest flaga piracka i tutaj mamy kości, to wydaje mi się, że tutaj trzeba narysować taką czaszkę. Patrzcie, cyk, cyk, jest okej? Chyba powinno być tak i mamy nawet tutaj papuszkę taką narysowaną. Jaka fajna papuszka. O, tu jest Dracula, która chce chyba wyssać krew z tego człowieka. Ale czekajcie, musimy coś zrobić. Wiem co! Narysować czosnek? Czy mi się wydaje? Czy co to jest? Nie wiem, czekajcie. O, tak! Czosnek musieliśmy narysować i zobaczcie, co się stało. Udało nam się, ta Dracula uciekła, a ona tutaj taka, o matko, na szczęście ktoś to narysował. Mamy choineczkę, która jest smutna. Ja wiem, czego ci brakuje. Brakuje ci gwiazdki. Piękna gwiazdeczka na samą górę. Tak, nie! Co jest? Chwila, źle chyba gwiazdkę narysowałem. Na stówę tutaj brakuje gwiazdki. Nie potrzebuję żadnej podpowiedzi. Patrzcie, mam gwiazdkę. O, dobra, co? Czekajcie, skoro nie gwiazdka, to nie wiem, jakiś aniołek, czy co to ma być? Nie, może jakaś taka choinka, wiecie, takie światełko? Nie no, co jest? Czekajcie, może taka po prostu lampka. O, lampka, dobra, narysujmy. Nie, czyli wydaje mi się, no nie no, gwiazdka na stówę, patrzcie, pyk, pyk, pyk. Przecież to jest idealna gwiazdka, no nie jest to idealna gwiazdka. Może po prostu coś takiego, cyk, albo może wiem, może taka gwiazdka, co? Cyk. O, jest, teraz nam zaliczyło za gwiazdkę. Ja nie wiem, widzowie, jak ten X był gwiazdką! Nie! Patrzcie, co się dzieje temu chłopkakowi. What, dobra, widzowie, on nie ma ręki, co mu się stało z tą ręką? Nie wiem, dobra, wiecie co, żeby miał taką samą rękę, to może narysujmy tak samo, jak on ma, czyli 1, 2, 3, masz 4 palce na tej drugiej ręce, więc tutaj też ci damy 4 palce, dobra? Ale jest zadowolony. Matko, te rysunki się stają coraz to gorsze. Tutaj mamy, ziomeczka, a ja wiem, czego tu brakuje. Kto robi takie drzwi? Wy to widzicie? Dobra, czyli czekajcie, musimy mu chyba narysować po prostu drabinę i będzie w porządku, tak? Uwaga, drabinka jest. Nie, nie, to może jakieś po prostu przejście? O, coś takiego? O, nie, nie. Już tutaj mamy drzwi, a może takie schody, co? Patrzcie, o, nie, schody, ej, może schody, pyk, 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 patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to, schody, patrzcie. O, jest! No tak, zrobiliśmy schody i mamy jakiś długopis. Mamy, widzowie, nowe pióro i patrzcie, mamy nogę, jaka włosiona normalnie nóżka. Dobra, musimy narysować tutaj buta rysujemy. Taki bucik, albo może bardziej to jest jakaś taka skarpetka. Świetnie, no i o to chodzi. Mamy teraz, o, patrzcie, mamy znajomych, którzy patrzą, ale mam fajny zegarek, nie? Ale on nie ma zegarka, więc mu narysujmy taki fajny. Pyk, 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 coś takiego. Dobra, no nie jest to najlepszy zegarek, ale jest, okej. Najważniejsze, że się zgadza. Mamy teraz szkieleta. Ja wiem, czego tu brakuje. No brakuje mu oczywiście czaszuni, czaszunia, pyk, czaszunia jedna, oko drugie. Let's go! Dorysowało mi teraz sobie fajnie, tańczy ten szkielecik. O to właśnie chodzi. Mamy tutaj, czekajcie, jakiegoś Eskimosa, któremu jest mu zimno. Mamy, czekajcie, ja wiem, co trzeba zrobić. Ogień, ogień trzeba zrobić. Czekajcie, dajmy ogień, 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 ogień. Dobra, coś takiego. Myk, może być. O, jest ogień i patrzcie, smażę sobie jedzonko. Wiedziałem, że czegoś tutaj akurat brakowało. O nie, mamy dzieciaczka, który patrzy się w niebo, ale niestety niebo jest zachmurzone i nie ma tutaj niestety żadnych tych gwiazdek, więc może czekajcie, więcej gwiazdek. Nie, czekajcie, bo te gwiazdki powinienem robić tak chyba. Tak się tak zalicza mi gwiazdka, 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 o, coś takiego, o, nie, nie ma gwiazdek. To czekajcie, może takie kropki, co? Kropeczki, zróbmy kropeczki, o, nie, nie kropeczki. To czekajcie, co tu trzeba dorysować? Mamy teleskop, brakuje tu chyba jakiegoś po prostu, o, takiego kółka, nie? Takiego księżyca, może coś słońce? Nie, słońce, co? Nie, może księżyc właśnie, taki, tylko księżyc taki właśnie w tego koloru, to jest księżyc? Dobry księżyc. <gasps> Tak, chodziło tutaj o księżyc, naprawdę? Żółty kolor. Teraz tak, mamy jakiś test, znowu test. Tutaj mamy kwadracik, bardziej trójkącik i teraz tutaj mamy znak zapytania przy trójkąciku, to może coś takiego trzeba narysować, pyk, o, nie, nie to, to może, czekajcie, może kwadracik, znaczy trójkącik z drugiej strony, taki, nie. Mamy tutaj kwadracik i znak zapytania, co ja gadam, trójkącik? I co to ma znaczyć? Nie mam pojęcia. Triangle, czyli trójkąt, ej, może większy trójkąt mamy narysować? Patrzcie, coś takiego, nie gadajcie. Co? Co? Naprawdę to było takie proste. Ja czasem się zastanawiam, czemu, ej, co jest z tym typem? Czekajcie, on jest jakiś mega, słuchajcie, taki zaspany. Może dajmy mu jakąś poduszkę, coś tego typu, albo czekajcie, wiem, krzesło z tyłu, może mu dajmy krzesło, bo on nie siedzi na krześle. Dawajcie krzesło z tyłu, o, teraz będzie okej. Nie, on jest niewyspany. Może damy mu na oczy takie, wiecie, taką jakby to powiedzieć, o, takie okulary. <gasps> Okulary! O, on nie chce okularów? Nie. A może Komputer, taki monitor mu postawimy w tym miejscu, czekajcie, monitor mu stawiamy, cyk, cyk, jest monitor, jest git, nie, nie wiem, o co chodzi, stuka tutaj na klawiaturze, może coś do picia mu damy, patrzcie, co, takie coś, taka puszka do picia, o, nie, to nie jest to, czego mu brakuje, czemu on nie ma włosów, może włosy mu damy, o, damy mu włosy, patrzcie, włosy, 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 coś takiego, nie, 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 to nie są włosy, co to jest? Kubeczek z kawą, dostaliśmy podpowiedź, no wiedziałem, że coś tutaj trzeba było narysować, o, coś takiego, o, jo, patrzcie, był zaspany, jak on teraz pracuje, o, jest teraz wkurzony, <gasps> co jest? Co się dzieje? Nie, szybko, noga, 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 jeden palec, drugi, trzeci, czwarty, piąty, dobra, musimy mu nogę narysować, szybko, jest noga, dobra, jest działająca noga, o matko, to mogło się serio źle skończyć i mamy teraz tutaj password, czyli hasło do wpisania, wiecie co, wydaje mi się, że w takim razie trzeba narysować po prostu klawiaturę, coś takiego wystarczy, może być tak, mamy normalnie i można sobie wpisać eleganckie hasło. Wow, nie jest dobrze, nie jest dobrze, tutaj jest jakiś samolot i oni chyba mają jakąś awarię, on nie ma przycisku, trzeba mu narysować przycisk taki czerwony, będzie git, tak, i ma elegancki tutaj spadochron. Dostaliśmy ołóweczek, mamy tutaj frytki, ale wiecie, czego mu chyba brakuje? Wydaje mi się, że brakuje mu takiego hamburgera, coś takiego, czekajcie, o, jest, albo to był jakiś kotlet chyba, tak, kotleta miałem narysować. O, to jest piłkarz, rysujemy piłeczkę, wystarczy taka piłka do narysowania, ajajajajaj, to powinno być gdzieś indziej. O, nie gadajcie, musimy ją narysować tutaj, żeby on jej nie złapał. Nie, o, niestety gol, on płacze, bo ta piłka niestety wleciała do tej właśnie bramki. Teraz mamy, o nie, biedny wazonik, on płacze, bo widzowie, brakuje mu kwiatuszka. Patrzcie, kwiatuszek, cyk, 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 tadam, zrobiliśmy kwiatuszek. Słuchajcie, coś jest chyba nie tak, może zróbmy taki ładniejszy ten kwiatuszek, cyk, takie coś, może tak, a może po prostu tak, bo tak mi zaliczy. Nie, to na pewno jest kwiatuszek, widzowie, tylko ja nie wiem za bardzo, jak go narysować. Może po prostu cyk, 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 a może to nie jest kwiatuszek? O, co to nie jest kwiatuszek? Dobra, to nie mam pojęcia. Raz, dwa i trzy, zróbmy coś takiego. O, może? Nie, to dalej nie jest to, co jest? Jestem pewien, że mamy narysować tutaj kwiatek, nie? Czyli robię tak, tak, tak i tak. Czemu to mi nie zalicza jako kwiatek? No nie zalicza mi kwiatka. Flower, wiem, że flower rysuje ten kwiatek przecież, a to mi i tak nie zalicza, widzowie. Ja cię kręcę, może coś takiego. O, coś takiego flower? Może być? Nie, chwila, ja wiem, ja chyba źle go po prostu rysuję. Może narysujmy go, o tak, coś takiego, co? Nie, czekajcie, jak się rysuje kwiatek? Ej, ja serio nie mam pojęcia, może taki kwiatek, jakiś taki tulipan, patrzcie, coś takiego. O, nie, to nie jest to, dobra, nie, potrzebuję podpowiedzi. Przecież rysowałem takiego kwiatka, ja nie mogę, dobra, narysujmy go tak samo, jak oni tutaj rysują, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no dobra, może mój kwiatek nie był aż taki ładny, okej, ale aż taki brzydki też nie był. Ej, tu jest mucha, co trzeba jej zrobić, gdzie ona jest? Ona gdzieś wyleciała. Ej, serio nie mam pojęcia gdzie. Co to jest? <gasps> To jest pajęczyna! Trzeba dorysować chyba pająka, nie? Ej, dobra, rysujemy, rysujemy, uwaga, taki pajączek, o coś takiego, git, może być. <gasps> O nie, biedna muszka!
<laughs> No trudno, mamy teraz bałwana, czego mu brakuje? Ma marchewkę, ma szaliczek, czy mu jest przypadkiem, nie wiem, za zimno? Czy może on potrzebuje jakiegoś... <gasps> Tego, wiem, płatek śniegu? Płatek śniegu? Nie, nie płatek śniegu, o, wiem, kapelusz może? Kapelusz, ty, kapelusz to jest tak? Tak, kapelusza nie ma. Ojoj, tutaj mu spadają chyba narzędzia, czy coś takiego, trzeba go obronić? Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, może coś takiego? Nie, nie udało nam się. Może, czekajcie, robimy tak, robimy tak, coś tego typu, uwaga, nie, też nie to. Czekajcie, może jakieś ręce trzeba zrobić, czy coś takiego? Ej, widzowie, ja kompletnie nie wiem. Helmet, trzeba mu założyć kask, no faktycznie, zapomniałem. Dobra, rysujemy taki kask, ładniusi. O, i proszę, jest uratowany. Mamy teraz sówkę, która jest w nocy i my musimy jej narysować, nie wiem, na przykład słońce, żeby się obudziła, czy coś takiego. Ej, wake up, wake up, czekajcie. A może właśnie taki jakby okrągły księżyc, co? A może, o, jest księżyc i tak się patrzy. Aha, zaczyna właśnie działać, bo ona działa w nocy, zapomniałem o tym i teraz mamy, ej, dobra, ja wiem, o co chodzi. Niby taki sam rysunek jak wcześniej, ale teraz wydaje mi się, że trzeba narysować coś takiego, bo te oko też ma taki kształt, więc inaczej niestety, no to byłyby złe okulary. Teraz mamy jakiegoś takiego niby klauna, czy kogoś takiego. Co on może chcieć? Ej, dobra, ma niby jedną rękę tutaj. Co my mamy narysować? Coś do jedzenia? Czy może coś do picia? Czekajcie, narysujmy jeszcze coś do picia. Może taki kieliszek też? Tak jak tutaj? Ej, nie wiem. Butelka z winem jest nam potrzebna. A, no bo mu się chyba kończy tutaj, że tak powiem, jedzonko, czy tam piciu. Dobra, to robimy coś takiego. To jest butelka z winem. Jest! I teraz jest oczywiście chłopak zadowolony. O nie, on słucha za głośno muzyki i mama do niego weszła. Ja chyba wiem, co tu trzeba narysować. Trzeba narysować mu takie słuchawki. Patrzcie na to, tadam! Są słuchawki, zadziałało tak! I mama jest zadowolona.